Pokój i dobro. Witam Was bardzo serdecznie w pozytywnych inspiracjach. I być może ktoś, patrząc na otoczenie, w którym się znajduje, mógłby sobie pomyśleć, co to za pozytywne inspiracje związane ze szkołą, klasą. Przecież było to miejsce, w które było trudne dla mnie w czasie mojego dorastania. Nosiłem ciężki tornister, musiałem pisać prace domowe, często się tłumaczyć, byłem oceniany. Nie zawsze to była dobra atmosfera. Jednak chciałbym Wam powiedzieć, że to, co jest dobre w nas, czasem jest kształtowane również przez to, co jest trudne w naszym życiu. Nie kształtują nas tylko oklaski, sukcesy, ale również to, co być może wcale nie jest takie proste. I edukacja może dla wielu z nas wiązać się z emocjami pozytywnymi, jak wdzięczność za nauczycieli, za wiedzę, za piękny przykład, za dobry klimat wzrastania w poznawaniu drugiego człowieka, siebie, systemu, w którym będziemy żyć. Więc edukacja, można powiedzieć, ma dzisiaj ogromną rolę do spełnienia w życiu każdego człowieka. Ale chciałbym Was zaprosić i siebie do takiego przekonania i myślenia, że my całe życie się rozwijamy. Całe życie potrzebujemy otwartego umysłu. I pamiętam kiedyś na rekolekcjach z psalmoterapii, już w ostatnim dniu podchodzi do mnie taka siostra, która miała 93 lata i ona mówi do mnie tak: bracie Piotrze, bardzo Ci dziękuję za rekolekcję, za ukazanie takie egzystencjalne modlitwy psalmami. Od dzisiaj będę chciała się inaczej jeszcze modlić psalmami. I byłem bardzo zbudowany, kiedy usłyszałem te słowa i sobie pomyślałem: Boże, daj mi taką otwartość umysłu i serca, aby mając 90 lat, jeśli tyle dożyję, to żebym chciał cały czas się uczyć, jak ta siostra, rozwijać nie tylko w życiu duchowym, ale również tym emocjonalnym, intelektualnym, byśmy powiedzieli tym społecznym. Nasze konstytucje mówią, że każdy brat jest formatorem i cały czas jest formowany. I rzeczywiście, żeby kształtować się, rozwijać, potrzebujemy nie tylko siebie, ale również drugiego człowieka. Dlatego dzisiaj może doceńmy to, kto jest obok nas. Przede wszystkim tych ludzi życzliwych, którzy nas wspierają, wspomagają, ale również podziękujmy za tych, którzy być może wcale nie byli tacy łatwi. I powiem wam szczerze, że ci, którzy są trudni w naszym życiu, chyba najlepiej kształtują w nas to, co jest dobre, pozytywny charakter. Bo w kontekście tych trudnych relacji, kiedy mamy konflikt, być może nieporozumienie, jakieś napięcie, Możemy przekraczać siebie. Tak jak święty Franciszek mówił, że cierpliwości nie można się nauczyć wtedy, kiedy wszystko się dzieje zgodnie z naszymi myślami. Ale wtedy, kiedy ludzie, którzy wydaje się, że powinni postępować tak, jak my myślimy, działają inaczej, ile wtedy okażemy cierpliwości, łagodności, tyle jej mamy. Czyli czasem te trudne relacje, sytuacje, osoby mogą nam pokazywać, jaki zasób mamy życzliwości, cierpliwości, być może pokory, być może otwartości. Dlatego warto dzisiaj podziękować za wszystkich nauczycieli, nie tylko tych dobrych, inspirujących, ale również tych, którzy być może byli dla nas jakimś wyzwaniem. Bogu niech będą dzięki za to wszystko, co nas kształtowało, za to, że jesteśmy w tym miejscu, a nie w innym. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę Wam, aby ten proces rozwoju nieustannie trwał, abyśmy się nie bali przyznawać do porażek, być może do tego, że czegoś nie wiemy, czegoś nie rozumiemy, bo chyba do końca życia wszystkiego nie zrozumiemy, a tym bardziej w kontekście wiary i spraw, które są przed nami wciąż ukryte, zakryte. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę przede wszystkim otwartości na to, co jest nowe. Pokój i dobro.